Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Ciacho, a w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, poradnik dla Was. W jaki sposób, słuchajcie, mieć na swoim komputerze taką, słuchajcie, minecraftową czcionkę, jaką, słuchajcie, teraz widzicie na swoich ekranach. Słuchajcie, jest to banalnie proste, więc jeżeli montujecie filmik jakiś tam z Minecrafta na przykład i chcecie sobie, słuchajcie, użyć właśnie takiej kozackiej minecraftowej czcionki, to oglądajcie, słuchajcie, do końca, bo dzisiaj Wam pokażę, jak taką czcionkę zainstalować. Zapraszam Was, słuchajcie, już do oglądania. A więc okej, słuchajcie, najpierw sobie wchodzicie na przeglądarkę i wpisujecie sobie Minecraft czcionka. Dokładnie tak, słuchajcie. Wpisujecie sobie tylko Minecraft czcionka, klikacie sobie Enter i pierwszy link powinien Wam wyskoczyć taki jak plfonts2u.com. I jeżeli, słuchajcie, Wam takie coś wyskoczy na pierwszej pozycji, to super, a jak nie, to sobie, słuchajcie, zjedźcie niżej i sobie, słuchajcie, poszukajcie właśnie takiego linku. Ale ja go mam, słuchajcie, na pierwszej pozycji, więc sobie tylko go, słuchajcie, otwieram. I mamy, słuchajcie, taką stronkę, nie? No i tutaj mamy, słuchajcie, wszystkie znaczki dokładnie, ale nas to nie interesuje. Mamy tutaj taki przycisk jak pobieraj, klikamy sobie właśnie ten przycisk i słuchajcie, na tej stronie jest bardzo fajne to, że nic nie musicie dalej robić, żadnych głupich reklam. Tylko klikniecie sobie tutaj pobieraj, a już tutaj nam się, słuchajcie, pliczek pobiera. Pliczek nazywa się minecraft.zip. U mnie jest jedynka, ponieważ już po prostu mam to na komputerze jeden raz, dlatego jest po prostu Minecraft 1. Chyba to jest jasne. Następnie klikacie sobie na to prawym przyciskiem myszki i wybieracie opcję pokaż w folderze. Otworzy Wam się, słuchajcie, tutaj folder. Ja to, słuchajcie, mam zacenzurowane, abyście sobie, słuchajcie, tutaj moich plików nie widzieli. I tak, słuchajcie, klikacie sobie na to prawym przyciskiem myszki, tutaj, prawym przyciskiem myszki i otwórz przy pomocy WinRara. Jeżeli sobie, słuchajcie, nie macie programu WinRAR, to po prostu sobie wpisujecie tutaj winrar.pl, wchodzicie sobie i sobie, słuchajcie, tutaj właśnie z tej oficjalnej stronki sobie, słuchajcie, program WinRAR pobieracie. To jest taki, słuchajcie, program do właśnie rozpakowywania zapakowanych archiwów i plików. Ok, więc słuchajcie, wracając, klikamy sobie tutaj otwórz przy pomocy WinRARa i otworzy nam się tutaj takie coś. I mamy sobie, słuchajcie, tutaj folder, który nazywa się Minecraft. Łapiemy sobie, słuchajcie, za ten folder i przeciągamy go najlepiej na pulpit. Ja sobie go, słuchajcie, tutaj przeciągam. On mi się już, słuchajcie, tutaj właśnie przeciągnął. Tylko tego, słuchajcie, po prostu nie widać, bo mam ukryte ikonki. Jak sobie tutaj, słuchajcie, pokażę ikonki, to już, słuchajcie, wszystko widać. Tylko ja tutaj mam takie pliki, które tutaj nie chcę pokazywać, dlatego sobie tutaj widzicie właśnie mój folder Minecraft. I co sobie, słuchajcie, dalej robimy? Wchodzimy sobie w ten folder Minecraft I mamy tutaj, słuchajcie, dwie rzeczy. Readme.txt oraz taki plik z rozszerzeniem .otv. Sorry, nie OTV, tylko OTF. OTF, dokładnie. Mamy tutaj taką instrukcję, jak to zainstalować, ale ta instrukcja jest całkowicie zbędna, bo tutaj jest w ogóle głupoty popisane, więc to najlepiej wywalacie w ogóle i zostaje nam ten plik. Co robimy sobie, słuchajcie, z tym plikiem? Klikamy na niego dwa razy i otworzy nam się takie coś. Mamy tutaj jakiś dziwny napis zarzuć gęślą jaźń 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. To nie ma, słuchajcie, żadnego sensu, ale słuchajcie, nie przejmujemy się tym. Patrzymy tylko sobie, słuchajcie, w lewy górny róg ekranu. Mamy tutaj dwie opcje, drukuj i zainstaluj. Jak już, słuchajcie, pewnie każdy wie, klikamy sobie po prostu zainstaluj lewym przyciskiem myszki. Mamy tutaj informację o instalowaniu czcionki. Zajmie to dosłownie 3 sekundy. I potem, słuchajcie, tutaj mamy już szary przycisk zainstaluj, który już, słuchajcie, nie możemy sobie nacisnąć drugi raz. Dlatego po prostu sobie, słuchajcie, zamykamy to, zamykamy ten folder, to już nam się, słuchajcie, nie przyda. Delete, tak, usuwamy, opróżniamy kosz, bo to jest niepotrzebne. I słuchajcie, czcionka na naszym komputerze jest już zainstalowana. Słuchajcie, jeszcze warto wspomnieć, że taka czcionka będzie działała, słuchajcie, w każdym edytorze tekstu. Czy, nie wiem, czy piszecie coś w Wordzie, czy nie wiem, robicie jakąś miniaturkę w Photoshopie. W Photoshopie też to, słuchajcie, będzie, w Premierze Pro to, słuchajcie, będzie, w Wordzie to, słuchajcie, będzie, nawet, słuchajcie, w Paincie to będzie, w każdym, słuchajcie, programie właśnie ta czcionka będzie. Mogę wam, słuchajcie, tutaj na przykładzie Painta pokazać. Po prostu sobie robimy, wpisujemy sobie elobyku i słuchajcie, ta czcionka nazywa się, uwaga, uwaga, chyba, słuchajcie, się nikt tego nie spodziewał, Minecraft. Tak, słuchajcie, czcionka się dokładnie nazywa Minecraft, tak jak właśnie, słuchajcie, gra. I jak widzicie, mamy sobie, słuchajcie, tutaj czcionkę Minecraftową, tylko no w tej czcionce Minecraft A jest, no, takie inne niż w grze Minecraft, ale myślę, że, słuchajcie, i tak tutaj czcionka jest fajna. I mam nadzieję, że, słuchajcie, jeżeli sobie chcieliście ją pobrać, to mam nadzieję, że mój poradnik Wam w tym pomógł. Jeszcze, słuchajcie, warto na koniec wspomnieć, jeżeli nie chcecie mieć takiej czcionki, chcecie ją odinstalować, nic prostszego. Wpisujemy sobie, słuchajcie, tutaj panel sterowania, Enter. Mamy takie coś, klikamy sobie wygląd i personalizacja, czcionki. I tutaj w wyszukiwarce w prawym górnym rogu wpisujemy sobie Minecraft. I mamy, słuchajcie, to, klikamy sobie prawym, usuń i wybieramy opcję tak. Ja tego nie będę robił, ponieważ z czcionki sobie, słuchajcie, będę korzystał. I słuchajcie, jeżeli chcecie, to wszystkie linki, czyli do WinRara, no słuchajcie, już w prawie każdym poradniku jest link do WinRara, ale nieważne, słuchajcie, do WinRara oraz, słuchajcie, do tej czcionki linki macie w opisie. Mam nadzieję, że, słuchajcie, że wam, słuchajcie, mój właśnie poradnik wam pomógł. Jeśli tak, to, słuchajcie, bardzo się cieszę.
Możecie sobie, słuchajcie, mi tutaj napisać w komentarzu, czy wam się to przydało. A ja już bardzo serdecznie wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca. No i co, słuchajcie, życzę wam wszystkim miłego dnia, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!